Dzisiaj wzajemnie o siebie dbamy. Mój mąż postanowił zrobić mi takie świetne, piękne, duże śniadanko.
Pomidorki z oliwą i sól, solą himalajską. Jajko sadzone solą himalajską i bagietki, jak żonka lubi, pokrojone na małe kawałeczki z szynką z indyka.
Dziękuję, dziękuję. Kawka też zrobiona, a ja robię mężulkowi naleśniory.
Proszę.
Chciałabym powiedzieć jak co niedzielę, ale dzisiaj robimy w sobotę, bo jutro żonka wylatuje.
Tak jest.
<laughs> Na drugi koniec świata. <laughs>
To
O, taka sobota. O Bozie. Miałam właśnie Rogera pomasować, bo go plecki bolą. Stąd ten termofor, a tu proszę Simba siada na tyłeczku, <laughs> Balu przed. I tak sobie spędzamy dzisiejszą sobotkę.
Kocham cię. Kocham cię. Ty świzy mój.
Welcome to New York. Moja walizka nie doleciała, więc cały team będzie zaraz ruszał do hotelu, a ja idę na Found and Lost zgłosić zaginięcie walizki. To nie pierwszy raz w życiu, kiedy coś takiego mi się wydarzyło, więc nie panikuję. Na szczęście jutro mam sesję zdjęciową i w małej walizce w razie czego spakowałam dres. Natomiast wiadomo, piżama. O! Ale fajnie się złożyło, że do walizki podręcznej dałam też sobie szczoteczkę do zębów, więc takie rzeczy mam. Szampon kupię, wszystko inne też kupię. Skarpetki będę musiała dzisiaj kupić, majtki mam. <laughs> No ale trzymajcie kciuki, żeby jutro ta walizka do mnie doleciała. New York, New York, mimo tego, że walizki nie mam, cieszyć się trzeba. Zostajemy w hotelu na Times Square, więc bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać tutejszych przygód. Zapowiada się bardzo ciekawie.
Outfit na mój dzisiejszy nowojorski shooting. Rano już zaczęliśmy zdjęcia, ale nie mogę Wam pokazać, bo ten outfit może zostać ukazany dopiero za jakiś czas. Natomiast dzisiaj na ulicach Nowego Jorku razem z Maybelline będziemy robić właśnie taką kosmiczną akcję. Bardzo fajny outfit, mam nadzieję, że nie zmarznę, bo dzisiaj jest naprawdę bardzo zimno. Trzymajcie kciuki. A ja się cieszę, że w ogóle taki outfit mam na sesji, dlatego że no, ja dosłownie nie mam ze sobą jeszcze nic. Good news jest taki, dostałam maila, moja walizka jest w drodze, jest właśnie w samolocie, tym co przyleciałam wczoraj, więc myślę, że dzisiaj około godziny 19-20 powinna do mnie przyjechać walizka. A jak nie, to trzymajcie mnie, narody.